Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Zapraszamy na kolejny odcinek Pary i mój stary. I dzisiaj mamy dwóch widzów, Kubulek pięćdziesiąt jeden i Awe Dawid Spocony.
Dokładnie tak.
Dzisiaj jest rozstrzygnięcie konkursu, o którym pisaliśmy na Discordzie. Wygrał go Awe Dawid Spocony, więc może sobie wybrać jakiś skin ze sklepu do tysiąca dwustu fałdolcy. Później nagramy filmik, jaki skin wybiera. Przekażemy mu prezent. A teraz zapraszamy do oglądania. Go!
Dobra, lecimy.
I przypominamy, że na Discordzie nie używamy brzydkich słów, nikogo nie obrażamy. Jest pierwsze ostrzeżenie na Discordzie wysłane do tych osób. Jeżeli to się powtórzy, nie będą się z nami bawić, nie będą z nami grać. Traktujemy to jako zabawę dla przyjemności i nigdy nikogo nie obrażamy. Nawet jak się przegra, pogratulować można, ale nie obrażać. Celujemy oczywiście w wygraną.
Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji.
Łapeczka w górę, subskrypcja. Nie muszę chyba przypominać tam, żebym nie musiał się przejechać tam do kogoś.
A my gramy dzisiaj skinami z Marvela.
Tak. Marvel ratuje świat.
Ja jestem Gru.
Jestem Groot.
To gdzie lecimy?
Tutaj, tutaj. Ktoś zniszczył, widzę, że moje drzewko zniszczył.
Ojej.
Moje też!
Szkoda.
A my...
Trzeba sobie, posadzę sobie nowe. Ja bym poleciał na lepki.
Moje nie zniszczył.
O, moje jest, pojawiło się teraz.
O, moje też.
Lecę na swoje drzewo.
Twoja ulubiona miejscówka to jest. Ja ciągle na nią lecisz.
Właśnie tam dawno nie, nie leciałem, bo mi się znudziła. Teraz muszę wrócić do niej.
Bo ja, moja to jest, są zawiłe świątynie.
Moje, ja mam dwie ulubione. Kamienisty Kino oraz Lady Bubble.
Ej, podobno coś pojawiło się na busie, takiego, co wszyscy przegapiliśmy to. Dzisiaj Kamstar nagrywał film.
Co przygotowaliśmy?
Coś na busie podobno jest na, na autobusie.
Na tym busie co leci?
No, że coś, no, że coś przegapiliśmy, że to będzie w, w późniejszej aktualizacji.
Ciekawe, czy będzie event, bo nie było chyba długo. Czy był?
Było.
Event był w poprzednim sezonie. Z mechem.
A, był, tak. Bardzo fajne. A ja już jestem. Gdzie wy jesteście?
Paker, no. Już wylądowaliśmy, mam, mamy bronię.
Wy jesteście na... Wy byliście na... Jesteście na wodospadzie rzeczywistości.
Ja idę do Pakera. Pomóc mu.
Tu nikogo nie ma jak coś.
A, to dobrze.
Tu mamy całą miejscówkę wolną.
No to nice. No i tak idę.
A jest jednak. Ale dam z nim radę, tak mi się wydaje.
Jest ziomek?
Bo coś mi kroki pokazuje.
O, jest, no.
Pompę ma.
Jedziemy tam, jedź tam, Kubulek do nich. Bo walczą.
Dobra, on tam. Nie tam!
Nice.
Ja jestem Groot. Po każdym killu będę mówił, ja jestem Groot.
<laughs>
Ktoś tu strzela.
Paker się... A, Paker... Co?
Ja jestem Groot. Nie.
Aha.
Dobiję. O, ja jestem Groot.
Jest tam? Jest tam, jest tam. Tak.
Idę bliżej.
Leczy się. Mój kilek.
Ja jestem Groot.
Uuu, korona.
Koronka, niech sobie ktoś weźmie jak chce.
Mogę ja?
Tak.
Możesz.
No to dziękuję.
Jest jeszcze dwóch.
Kolejni?
Mogą mieć koronkę.
Nie.
Więc pilnujcie się i uważajcie.
Ja jestem Groot. <laughs>
X.
Jeju, myślałem, że typa to ten w plecach, co mam tego, e, ten rakieta. Jest!
O, chyba... Jest!
Dwóch jest!
Góra, góra, góra.
Trzech jest.
Uwaga.
Dostałem. Oni ogarniają.
Ogarniają, leżę. Nie. Panowie, musicie wygrać.
Leżę.
Bulek. Dobra, lecę, lecę do bulka.
Dobiłem. Nie. Ziomka, mam pomocy.
Idę.
Jest, leżę.
Nie.
Jest.
Gdzie jest?
Kolejni, pomocy.
Ma na biało.
Leżą!
Nice!
Brawo.
Korony! Dobra,
Dużo koron.
Uleczcie Kubulka.
dzięki.
Bierzcie wszyscy.
<gasps> Mityczną pompę mam. Dobra, ja już leczę Kubułka.
Yy, wyrzucaj i włączaj, bierz, wyrzucaj i bierz koronę.
Nie, nie trzeba, nie będzie, będzie dłużej. Dacie radę.
Ale nie, żeby ciebie też.
Mam mityczną pompę.
Uleczcie mnie.
Brawo. To wyleczcie y, Dafiego, ja będę
Dobra, ym... Dobra, idziemy uleczyć. Pierwsza karta. I teraz buszcz.
sprawdzać, czy ktoś tu jest.
Uleczcie się, Awe Dawid spocony.
Już.
Muszę zmienić.
Balon chyba. Gdzieś tam. Dobra, idę trafić.
Ty, dwie korony teraz leży. Leczycie? Dobrze.
Ja leczę.
Coś samo zaznacza.
No jest.
Spider-Man wjeżdża.
Od razu na koronę leci.
Ja sobie tu będę lutować.
Dobrze. Dobrze.
Dziękuję.
Ja z tego jednego ziomka mam mityczną pompę, to oznacza, że miał sadzonkę swoją tutaj gdzieś niedaleko.
Jaką mityczną?
Ej, pompę. To dwustrzałową.
Tą... Y, a, tą dwustrzałowa.
No tak, czy tu strzela. Ziomek chyba? Albo nie. Nie, no chyba nie.
O. Jest jednak.
Gdzie?
Tu jest.
Dobra.
Ma na biało.
Dostał trochę. Dasz, dasz radę, na pewno. Nice.
Ja jestem good.
Ja muszę koniecznie zmienić tą pompę, tego P M A.
Ja sobie zagłosuję. Albo nie. Oj, zagłosowałem.
Dobre zlecenie będzie.
Fiduj oczy.
Macy, macy panowie zbieramy.
Ja mam dużo. sześćset. siedemset.
Nice. Ja zbieram.
Tu leży yy, ten. Star Warsa.
Ten bot tutaj sprzedaje fioletową pompę.
Gdzie leci ten pistolet Star Warsów? Biorę go.
Yy, zaznaczyłem. Do namiotu. Ktoś mnie strzela.
Strzelam się. Dobra strefa.
Chyba.
Idziemy do strefy.
Ktoś mnie cały czas strzela.
Ja widzę, widzę. Biało leży.
Cześć. Brawo.
Dobra, od razu strefa, od razu strefa. Czekajcie, bo tu jest lepszy plan. I lecimy.
O nie! Proszę, duża potka. Czekamy. Olu, odbijam się. Muszę coś zrobić. Wracaj. Nie! A, że on się odwraca.
Hania, przycisz to, kochanie. Co tak spika?
Ania, Ania. Przecież. Ta się.
A ten ziomek?
Dawidku, niech ona wyjdzie z tamtego pokoju.
Ej, ten.
Ten ziomek w strefie jest, albo, albo będzie wychodzić. Tam nasz yy, zlecenie.
Spiderman.
Ojej. Jest mamą!
Gdzie ty jesteś?
Są?
Idziemy.
Odkurzają znowu u mnie.
Dobrze, nie, nie sprawia to problemu.
Dobra, ej, tu są, tu są.
Dostał sto dwadzieścia.
Ale spraya dostał.
Leży.
Ale, ale mój dostał spraya, ja pierniczę. Kilka strzałów już go nie ma.
Yy, ja, ja poproszę amunicję do snajpy.
Już daję.
O, dzięki.
O, ile ma aców, super.
Gdzie jest Kubulek?
Lek.
Kublek do strefy szedł.
Idziemy.
Kubulek, pilnuj, tam się nie walcz.
Tam jest moja sadzonka na pewno z niebieskimi temami. Ja w sumie mam, niebie- mam dobre itemy.
Typek.
Gdzie? Widzę.
Co?
Albo nie widzę.
Dostał trzy razy dziewiętnaście.
Ej, plec masz, plec masz. Ale spray...
Jest, dzięki.
O kurde, ten karabin jest najlepszy.
Który? Który karabin? Ten yy,
Szturmowy, nie, ten, yy, bojowy.
bojowy.
O nie.
Beczka, rzucam.
Dobra.
Idą.
Zaznaczajcie.
No ten karabin jest najlepszy.
Ej, miałeś rację. No ja, ja nim gram, bo nie ma lepszego.
Kilka strzałów już.
Skar może jest lepszy.
Skar, no. Na pewno.
Spadłem. Jest tam! Jezu, on, gdzie on jest?
Leży?
Dobra, brawo.
E, z, z tyłu, z przodu.
Dobijam.
Gdzie? I z tyłu też. Z tyłu też są.
Miał mityka.
Krak. Krak z tyłu leży. Z boku jeszcze, o kurde. Został? Krak ma? Tam? I karabin tam najlepszy.
Ja jestem good.
Ty. A wiesz, że tu ziomek? Tak.
A!
Jest.
Nie, prawie spadłem.
Z tyłu.
Za nami, no tyły.
Został tam.
Plecy.
Jest?
Ma białą, ja, białą ma, ma minus dwadzieścia. Dwóch jest!
Dobra, idę, idę do strefy.
Leży.
Leży.
Nice.
Dostaję.
O nie. Dobra, weźmiemy kartę.
Leży.
Brawo. Idę do was.
Ja uleczę.
Mam, mam te, mam te z tyłu tę mgiełkę.
Dobrze.
Ja mam rękawiczkę, tu też leży. Ja to bronię.
A nie mam nic. Ile rękawiczek mogę jedną?
Tak. Medmgiełka, ulecz się.
Dobra, to biorę jedną. I chyba lecimy.
Ja też chcę mgiełkę jeszcze.
A ja nie mam pom- e...
Dobra, weź. Masz.
Dobra, się uleczę i lecimy.
Szybko, bo nie zdążę.
Dobra. Już lecę.
Ja jestem. Ty, tu leży ten. Ten ta... To jest ręka.
Dobra.
Nie kurczę, nie zdążę.
Nie? To weźmiemy, to wezmę kartę.
A rękawiczkę powinieneś mieć.
Dawaj!
Czemu w bok idziesz?
Ajaj. Dobra, wezmę.
Tu było blisko. Dobra, ale dojdę do strefy, dojdę.
Potrójne leczenie. Ale
O kurde.
Ma...
prędkość. Aż lagi są. Znaczy, aż laguje trochę.
Dobra.
O! Kto poszedł? A, bo to ma sobie
Ja to wezmę zlecenie. A jednak nieważne, już wezmę.
Dobra, lecimy.
Uuu, ale dużo ma, super. Baja.
dziewiętnaście kili mam.
Pięć drużyn zostało. Może to wygramy. Może.
Pięć, wszyscy, wszyscy są w trójce. Znaczy, a nie, bo to są cztery osoby.
O, dostaję, dostaję!
Tu jest ognicho.
Muszę się podleczyć.
Odpalam.
Ja się leczę bandażami.
Ja mam ognisko tutaj.
Dobra, pójdę zaraz do was.
Typa mam.
Gdzie?
Po lewo. Tu leci.
Dokładam.
O ty, tu jest następny. Nie zauważyłem go, no.
To...
Dostał?
Tu jest.
Lecimy, lecimy w Dafiego, żeby nie zginął, żeby go nie dobili.
Krek ma, krek ma jeden. Ten niebieski taki.
Dobra, nie dobijają.
Wystrzelił mnie. Ja, ja leczę takiego. Oj.
Ja też leczę. O nie, bug.
E, co jest?
O.
Dobra.
Macie jakieś potki, cokolwiek?
Ja mam. Proszę. Albo nie, w strefie, w strefie, w strefie.
Przepraszam. Przepraszam za taki szum mocny.
To nic. Ważne jest teraz, żeby wygrać, żeby nikt nie zginął.
Nie mogę wyjść stąd.
Ma, leży, yy, leży, leży, leży.
Nice.
O nie, kolaps, tylko nie kolaps.
Dół, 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 dół.
Zabudował się.
Dostał?
Czekaj, trzeba to skolapsować.
Dostał dużo, dostał dużo.
Skolapsujemy to. Kolaps, kolaps.
Nice. dwadzieścia jeden fragów. Kolejny rekord. Ej, może być rekord. Teraz wszystkich na rekordzie.
Yy, walczę, walczę.
Gdzie? Użydę.
Pomóżcie, pomóż, Kubelek, pomóż im.
Jest, leży.
Nice. Ej, może rekord znowu pobijemy?
dwadzieścia trzy kile.
Dobra, spróbujmy chociaż. Co najmniej trzydzieści dwa. To będzie bardzo, bardzo ciężko.
Trzy.
Mam... Ba mam full y, tak, drewna, drewna, kamienia i metalu. Wszystko mam. Strzelają się tam.
Nie idź na nich sam.
Co, nie dobrze?
Nie idź sam.
No, no, no. Będę na, na daleko. Jest tu? To co leży?
Żeby nie stracić korony. A ja, ja zmieniłem broń. Snajpy nie mam.
Y, prawie dobiłem.
Gdzie to jest? Widzę.
Leży.
Biorę snajpę od niego.
Tam jest na daleko. Został? Ma biało, ma biało.
Leży.
Nice. dwadzieścia pięć.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Chyba nie pobijemy, ale próbujmy.
Tu leży, dobijam go.
Teraz? Teraz wszystkich musimy. dwadzieścia sześć.
Tu jest. Jest!
Leży!
Yeah!
Brawo!
Pięknie. Czysty win z koroną i... Ile kili? dwadzieścia...
Odkurzacz nam nie przeszkodził.
Odkurzacz nam pomógł.
<laughs>
<laughs>
Właśnie. Ja mam osiem likwidacji.
Teraz wszyscy sprawdzamy kile. osiem. Dużo.
Cztery.
jeden, ja mam y, jedenaście. To jest osiem, dziewiętnaście plus cztery, dwadzieścia trzy.
dwadzieścia sześć chyba.
Ciekawe, ile Kubulek miał.
Kublek cztery ma.
Ile cztery? No to jest dwadzieścia siedem kili. Pięknie.
I to kolejny rekord.
Dziękujemy za oglądanie.
Dziękujemy.
Dziękujemy, zapraszamy na kolejny odcinek. Pamiętajcie, łapka, łapka, łapka.
Nara, nara, nara.